Zleciłem sztucznej inteligencji przeprowadzenie całej symulacji Mistrzostw Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego w piłce nożnej mężczyzn. Tą sztuczną inteligencją jest Chat G P T wersja cztery o czy cztery zero i na początku musimy zrobić dobrą instrukcję, żeby sztuczna inteligencja wiedziała, o co nam dokładnie chodzi. Prompt tak zwany wygląda tak. Nie będę go czytał, można sobie zatrzymać i go przeczytać. Generalnie zrób symulację, stwórz dla mnie tabelę, spróbuj przewidzieć <laughs> nieprzewidywalne sytuacje. Zobaczymy, czy uda się to zrobić. Ta symulacja już została przeprowadzona, więc dlatego nie widać na bieżąco pisania naszego czatu G P T. Pokaż cały harmonogram, ich wyniki, zaktualizuj grupową tabelę, wskaż miejsca reprezentacji, zliczając wszystkie informacje. Tak, przypominam zasady, jako że ja tych zasad dokładnie nie znam, to kazałem także tej sztucznej inteligencji nauczyć się, przeczytać, przeanalizować zasady, których zespoły wychodzą z grupy, czy na przykład jaka ilość kartek dyskwalifikuje na jakiś tam okres zawodnika. Nie jestem ekspertem w tych zasadach, dlatego tutaj potrzebuję drobnej pomocy. Prompt jest dosyć długi, dlatego nie będę go czytał. Chciałbym po prostu od zera, czyli od początku, od pierwszego meczu fazy grupowej dla wszystkich zespołów zrobić symulację, wyłonić zwycięstwów pierwsze, drugie miejsce i z tego, co dowiedziałem się, jeszcze jakieś kilka najlepszych zespołów z trzeciego miejsca również wchodzą do fazy pucharowej. Cała faza pucharowa w dalszym ciągu ma być symulowana w taki sposób, jaki grupowe mecze były symulowane. Poprosiłem o statystyki dla M V P, żółte, czerwone kartki, asysty, gole, także wyłonimy tutaj króla strzelców, najlepszego bramkarza, no i całego zwycięzcę nadchodzących mistrzostw. Dzisiaj jest dwu... <laughs> Przepraszam. Dzisiaj jest czternasty, także dzisiaj jest pierwszy mecz, jest godzina dwunasta szesnaście, kiedy to nagrywam. To tak dla potwierdzenia, może jeszcze tak klikniemy sobie o... Dobra, mamy dwunastą szesnaście, w razie żeby nie było, że to fejki. Zobaczymy, na ile ta sztuczna inteligencja przewidzi całe te mistrzostwa. No ale żeby już nie przedłużać, to lecimy. Hej, bardzo ambitny projekt, dzięki. Zacznę od zebrania wszystkich informacji, bla, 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 dotyczącej struktury, czyli on na początku musi się tego nauczyć, jaka jest struktura, tak? Czyli mamy dwadzieścia cztery drużyny, sześć grup i cztery zespoły w grupie. Każda drużyna gra trzy mecze, wiadomo ile za wygraną, ile za przegraną, to nie trzeba być ekspertem. Awansują drużyny z pierwszego, drugiego miejsca i cztery najlepsze drużyny z trzecich miejsc. To jest właśnie to, czego nie wiedziałem o tym. W fazie pucharowej szesnaście drużyn, zaczynamy od jednej ósmej finału. W przypadku remisu po regulaminowym czasie gry odbyła się dogrywka. Dobra, to tak, żeby było jasne dla symulacji całego meczu. Być może bierze pod uwagę czas, w jakim jest to rozgrywane, może jakieś zmęczenie zawodników.
Nie wiem, ale jest to ciekawa sprawa. Ciekawego sobie z tym radzi. No i dobra, uczestniczy składy. Zdobędę aktualne składy. Okej, dobra, nie wiem w jaki sposób zbiera. Pewnie z internetu. Kazałem mu przeanalizować cały internet, jakieś dostępne artykuły, wywiady i tak dalej. Nie wiem na ile jest na przykład, czy w ogóle jest w stanie odtworzyć jakiś wywiad, coś z tego wyciągnąć. Symulacja fazy grupowej, tak, mecze będą generowane na podstawie algorytmów, bla, bla, bla. Dobra, każdy mecz będzie miał wynik, bramki zdobyte, stracone, ilość kartek, strzelców i asystentów bramek. No i mogą pojawić się również kontuzje, tak? Jak wiemy, Robert Lewandowski jest kontuzjowany, nie wiem na ile poważnie. Zadałem mu też takie pytanie, na ile poważna jest taka kontuzja. Być może będzie mógł zagrać w późniejszych meczach, a może na sam finał. Jak myślicie? <laughs> Tabela grupowa. Po każdym meczu tabela grupowa będzie aktualizowana, wyświetlana w formie graficznej z flagami drużyn. Ok, o to poprosiłem, żeby było ładnie pokazane. Faza pucharowa, no to wiadomo, od jednej ósmej finału po finał oraz trzecie miejsce. Statystyki końcowe, będziemy mieli króla strzelców, króla asyst, najlepszego bramkarza, statystyki bramek, M V P turnieju. Zacznę od dobra, dobra. Okej, w porządku, wyszukano sześć witryn, no nie ma to jak dobry research. sześć witryn to chyba nie jest zbyt dużo, ale może wystarczająco, może nie chciał się męczyć, a może za mało płacę za subskrypcję. No ale dobra, zrobił to kilka sekund, więc nie będę narzekał. Struktura turnieju, dwie główne fazy, okej. Dobra, dobra, awansują. Czy to już to, co powiedział, tak? Dobra, grupa A, czy to się zgadza? Niemcy, Szkocja, Węgry, Szwajcaria. Będę wiedział, jeżeli będę miał polską grupę, czyli grupa D. Jest Polska, jest Austria, jest Holandia, Francja i to się zgadza, więc zakładam, że wszystko tutaj dobrze wyczytał. Good job, ChatGPT. Dobra, kroki symulacji. Co my tutaj mamy? Składy, kontuzje, formacje. Przykładowo, Robert Lewandowski ma kontuzję i nie zagra w pierwszym meczu. I tutaj nawet daje nam odnośnik, czyli jest to informacja w miarę pewna. Symulacja fazy grupowej, dobra, to już żeśmy czytali. Tabela grupowa, dobra, symulacja. Chciałbym już dojść do realizacji. Dobra, jedziemy. Proszę bardzo, składy drużyn nawet nam powiedział, tak? Jakie mamy bram-, jakich mamy bramkarzy. Nie będziemy tego wszystkiego czytać, chyba że nam będzie chciał podać skład Kaiserslautern z dziewięćdziesiątego siódmego i czy będzie tam Michael Ballack. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, ale przejdziemy sobie dalej, nie będziemy tutaj zanudzać. Krok następny, symulacja fazy grupowej. No i proszę, tutaj już zaczynamy, tak? Czyli mamy tutaj Niemcy, Szkocja, Niemcy wygrywają, tak? Mamy tutaj, że Miller strzelił, Sané, Havertz, nie wiem czy dobrze czytam, Czyli mamy tutaj asysty, mamy kartki, Toni Kroos, ok, kontuzja, brak kontuzji i od razu aktualizacja po pierwszej kolejce. Ok, symulacja, symulacja, wizualizacja w Excelu. No chciałem, żeby mi to do Excela dał, nie wiem, czy ma możliwość. Jeżeli ktoś wie, to może mi tutaj napisać w komentarzu, czy da się to jakoś wyeksportować, może do P D F-u, tak żeby to ładnie wyglądało, bo z tego, co widziałem, to ten Excel jest mało czytelny i nie za bardzo mi się podoba. No ale jedziemy, tak? Grupa A, Niemcy, Szkocja, zdecydowane zwycięstwo Niemiec. Nie będziemy sobie tak tego tutaj analizować. Interesują mnie głównie wyniki, jak sobie tutaj radzą, czy jakieś niespodzianki może będą. Węgry, Szwajcaria, remisowo, no to może bym na Szwajcarię zagłosował. Znowu mamy aktualizację, Niemcy na przodzie. Dobra, Hiszpania, Chorwacja, to mógłby być ciekawy mecz, tutaj Hiszpania wygrywa. Ferran Torres, Morata. Dobra, Włochy, Albania, zwycięstwo Włoch, dobra, w porządku. Grupa A, znowuż. Aha, czyli mamy tutaj całkowicie zrobioną grupę A. Dobra, po drugiej kolejce i ja bym chciał po trzeciej kolejce, to by mnie najbardziej interesowało. Hmm, widzę, że tu się powtarza trochę. A nie, mamy tutaj już inną grupę. Dobra, ale pokaż mi, jak to jest po trzeciej kolejce. O właśnie, finalnie jak to tutaj wygląda. Po trzeciej kolejce mamy Niemcy, czyli trzy wygrane, Szwajcaria, jedna wygrana, jeden remis i to wystarczyło, żeby przejść dalej. Z czterema punktami Szwajcaria przechodzi dalej. Grupa B. Dobra, Włochy, remis z Chorwacją. Po trzeciej kolejce awansują bezpośrednio Hiszpania, Włochy. I tutaj cztery punkty już nie wystarczyły do wejścia dalej. Całkiem mocna grupa. Przechodzenie do fazy pucharowej. Aha, dobra, tutaj zauważyłem, że wyliczył mi tylko dwie grupy, dlatego poprosiłem go, żeby zrobił symulację pozostałych. No więc tutaj się poprawia. Grupa C, dobra, dobra, Serbia, Słowenia. Mamy po pierwszej, grupa D. Troszkę jest to chaotycznie, ale chciałem się zatrzymać na chwilę, proszę Państwa. Polska, Austria, symulacja jeden jeden. Myślę, że możliwy wynik, mimo to, że nie ma Lewandowskiego, a może i dzięki temu, że nie ma Lewandowskiego. Ja się zastanawiam, jaki wpływ ma Lewandowski na resztę graczy, czy jest raczej taką podporą, czy, czy reszta może gdzieś tam się stresuje tym autorytetem. Nie mam pojęcia, jak ktoś ma jakiś pomysł, może się tutaj ze mną podzielić, bo mnie to ciekawi. Po pierwszej kolejce tutaj szanse są wyrównane, czyli, czyli Francja z Holandią remisują dwa dwa.
Przechodzimy do następnej grupy. Tutaj raczej wygląda na to, no nie wiem, Ukraina chyba mocniejsza niż Rumunia. Ja jestem raczej laikiem, więc yy, kiedy interesowałem się piłką dobrych yy, kilkanaście lat temu, więc, więc to, co, to, co kiedyś było, jest raczej już nieaktualne. Nie wiem, czy Rumunia faktycznie jest taka mocna, żeby pokonać Ukrainę, no ale wiadomo, to jest sport, więc ja też to napisałem w tym prompcie, w tej instrukcji, żeby wziął pod uwagę, że piłka nożna jest, tak zresztą jak, jak cały sport, ma nieprzewidywalne sytuacje i możliwe, że właśnie tutaj wziął to pod uwagę, tak? Dobra, przechodzimy dalej. Mamy po pierwszej kolejce Czechy, Gruzja. Gruzja jest. Okej. Okej, nie wiedziałem nawet, że Gruzja się dostała. Pierwsza kolejka. Dobra, idziemy dalej. Druga kolejka. Grupa C. Grupa C, tu mamy drugą kolejkę. Francja, Polska dwa do jednego, czyli nie taki... I zobaczcie, że Robert Lewandowski już po kontuzji się wyleczył, czyli, czyli Chat G P T uznał, że, że kontuzja Lewandowskiego nie jest na tyle poważna, żeby w drugim meczu nie zagrać. Czyli po drugiej kolejce, przepraszam, nie ta, nie w tą mańkę, tutaj Holandia, Francja, pierwsze dwie po, pierwsze dwa miejsca po drugiej kolejce, Polska tutaj na trzecim miejscu i już widać, że mamy, mamy ciężką sytuację. Ostatni mecz będzie meczem o wszystko. W tej grupie oczywiście, na tej, na tym etapie. Grupa E, Belgia, Ukraina, dobra, tutaj mamy. Zauważyłem, że Chat G P T tak symuluje, że jeżeli mamy wynik powyżej jednej bramki dla jednego zespołu, to asystę zdobywa jeden zawodnik. Zobaczymy, może gdzieś tam inaczej będzie. Rumunia ze Słowacją remisuje. Tutaj coś dziwnego się zdarzyło, bo Ukraina mimo to, że ma zero punktów, jest na trzecim miejscu <laughs> przed Słowacją, która ma tych punktów jeden. Hmm. Przypadek? <laughs> Nie wiem. Grupa F, Portugalia z Czechami, minimalne zwycięstwo. Zobaczcie, znowu tutaj mamy Cristiano Ronaldo i asysta ta sama osoba. Znaczy ta sama asysta w pierwszym, jak i w drugim przypadku. Być może mogło tak być, no. To jest symulacja, więc prawdopodobieństwo wypadło takie, że akurat dwa razy ta sama osoba to zrobiła. Turcja z Gruzją wygrywa. Na koniec drugiej kolejki sytuacja jest następująca. Kolejne mecze, grupa C, grupa D, dobra. Widzę, że ten czat leci sobie tak po kolei, czyli zrobił mi yy, kilka kolejek, kilka meczy i sobie to powoli aktualizuje.
Nie jest to jakoś super uporządkowane, ale da się w tym odnaleźć. Znowu tu wracamy do grupy C, znowu Anglia, Słowenia. No dobra, zobaczymy. Finalna tabela grupowa po trzeciej kolejce. Ania, Anglia, przepraszam. Anglia i tutaj z bilansu bramkowego by wychodziło, że Dania przechodzi, czyli tutaj była sytuacja, no proszę popatrzeć, Anglia pewne trzy zwycięstwa, ale tutaj po dwa remisy. No, ciekawa sytuacja, ciekawa sytuacja, wychodzi tutaj Dania. W grupie D, czyli w naszej polskiej grupie, Francja potwierdza swoją dominację, znowu Mbappé, Coman, dobra, brak kontuzji. Cieszy to, że nie ma tylu kontuzji. Tutaj w prompcie było, żeby przeanalizował wcześniejsze mistrzostwa, jak często się te kontuzje zdarzają. Holandia z Polską, no tu niestety trzy do jednego. A proszę, mamy różne asysty, tak? Czyli mamy De Jong dwa razy i Dumfries. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem, przepraszam, jeżeli źle. Robert Lewandowski znowu tutaj się wpisuje na listę strzelców. Piotr Zieliński asystuje trzy do jednego i nasza sytuacja jest taka. Jeden punkt. To czy nam to da? Chyba nie, nie wydaje mi się. No ale zobaczymy, jak, jak to jest dalej. Nie wiem, nie wiem jak to z wyłonieniem tych trzech najlepszych, czy tam czterech najlepszych drużyn z trzeciego miejsca. Jeden punkt, kończymy. Nie wiem, czy kończymy mistrzostwa po trzech kolejkach z dorobkiem jednego punktu, to się za chwilę okaże. Belgia, Rumunia, czyli już mamy grupę E. Kończymy tą grupę dziewięć trzy. No i zobaczcie, tutaj mamy cztery punkty, więc teoretycznie Rumunia powinna być przed Polską, jeżeli by miała wejść. Zobaczymy, jak to będzie zrobione. Grupa F, Portugalia, znowu tutaj dominacja, Turcja potwierdza. I po trzeciej kolejce mamy następującą tabelę. Portugalia wygrywa, drugie miejsce Turcja, no i Czechy znowu są niby przed Polską, więc, więc Czechy powinny się... O, awans do fazy pucharowej. Bardzo fajnie, że nam to tutaj podkreślił, więc patrzymy, jak on sobie tutaj te zespoły wyłonił. Czyli tak, z grupy pierwszej Niemcy, Szwajcaria wychodzi, grupa B Hiszpania, Włochy, grupa C Anglia, Dania, grupa D Holandia, Francja, nie ma Polski, grupa E Belgia, Rumunia, grupa F Portugalia, Turcja, najlepsze drużyny z trzech miejsc, Czechy, Ukraina, no i proszę, proszę zobaczyć. Dali nam tutaj Polskę, dali nam tutaj Polskę. Czy Polska była faktycznie z dorobkiem tego jednego punktu najle- jedną z najlepszych drużyn? E, no, hmm, trzeba byłoby się nad tym zastanowić. Polska miała jeden punkt. Wiecie co, zobaczymy, zobaczymy to w tym Excelu, który nam na koniec da. Zobaczymy, jak to, jak to było, a może go od razu wyświetlę. Od razu go wyświetlę i tutaj mamy, proszę zobaczyć, Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. No, tylko tak, kilka razy to ściągnąłem.
To ta jest chyba najbardziej full simulation. No to powinno być najbardziej tutaj, powinno być najbardziej tutaj. Dobra, Germany, Szwajcaria. Dobra, tu są wyniki, tu, tutaj mamy kto strzelił, czyli, czyli fajnie tutaj rozbudowa, tylko jest to troszeczkę takie chaotyczne, więc, znaczy chaotyczne, nie, nie jest to po prostu czytelne, nie jest do końca czytelne. Chciałbym to bardziej w takiej formie graficznej, a nie wiem, czy Excel na to pozwala, nie jestem jakimś mistrzem Excela. No ale dobra, idziemy dalej. Niemcy, yy, aha, dobra, chciałem zobaczyć full simulation, tak? Dobra, grupa B. Zobaczcie, Chorwacja ma cztery punkty i patrzymy, czy ona się dostała. Ma cztery punkty. Ma cztery punkty. Patrzymy, czy ta Chorwacja się tutaj dostaje. No i słuchajcie, nie dostaje się. Czy ja może nie znam zasad? Nie znam zasad. To co, losowanie? Nie, no nie może być losowanie. Najlepsze drużyny z trzecich miejsc. Anyway. Jest jak jest, symulujemy dalej. To i tak by nic nie dało, nic by to nie dało. Jakby powiedział znany nam Strongman. No i dobra, symulacja fazy pucharowej. To już jest coś, co by mnie tutaj bardziej interesowało. jedna ósma finału, Niemcy z Danią. I mamy dwa do jednego dla Niemiec. Brameczki Sané, Eriksen, Havertz. W porządku, mamy dwóch różnych asysta, asystantów, asystentów. W każdym razie asysty zalicza Kimmich, Müller. W porządku, czyli jest jakaś różnorodność, nie, nie powtarza się to. Ok. Hiszpania versus Ukraina trzy do jednego. Wynik raczej do przewidzenia. Mamy tutaj wyjaśnienie. Anglia, Rumunia. Też wydaje mi się, że Anglia tutaj zdecydowanym faworytem była. Kane zalicza dublet. Holandia z Czechami trzy do jednego. W porządku, Depay czy Depay. Dobra, nie będziemy nad tym myśleć. Belgia z Polską dwa do jednego po dogrywce. Ok, czyli jeden do jednego. Zobaczcie, Lukaku w trzydziestej minucie wyprowadza Belgię na prowadzenie. Lewandowski doprowadza do remisu po asyście Zielińskiego. No i w doliczonym czasie gry, sto piąta minuta, Kevin De Bruyne zdobywa bramkę na dwa do jednego. Polska żegna się z Euro po jednej ósmej. Jak myślicie, czy byłby to sukces? Ja myślę, że byłby to sukces z racji tego, że w ogóle fartownie dostali się. Znaczy fartownie, nie fartownie, no baraże wyrwali sobie te zwycięstwo z Walią, zasłużenie się dostali. Jeżeli faktycznie wygraliby grupie na tyle właśnie z tego trzeciego miejsca, żeby uznać ich za najlepszą drużynę, jedną z tych czterech najlepszych, no to jedna ósma, czyli mamy Polskę w jednej ósmej i tutaj odpada. Francja z Turcją, wygrana trzy do zera, znowu Mbappé. Tutaj Mbappé chyba idzie na, na króla. Portugalia ze Szwajcarią. Portugalia ze Szwajcarią.
Dobra, również po dogrywce. Tak myślałem, czy, czy w poprzednim Euro one nie grały też ze sobą w fazie pucharowej, ale nie jestem pewny. Ronaldo za, zalicza dublet. Wygląda na to, że była to zacięta walka do dogrywki. Włochy ze Słowenią dwa do jednego, czyli tutaj te mocne zespoły, te mocne zespoły królują i tutaj za bardzo niespodzianek nie ma. Niemcy z Hiszpaniami, o, w ćwierćfinale. To na pewno był bardzo dobry mecz. W symulacji, <laughs> tak? Ciekawe, czy, czy na ile ta symulacja się powiedzie. dwa do jednego. Havertz, Müller i Morata w sześćdziesiątej minucie. Bramka wyrównująca, ale tutaj Müller dokończył przed regulaminowym czasem gry. Posypały się kartki. Mamy po dwie żółte. Anglia z Holandią trzy do dwóch. No i to również majstersztyk zapewne, czyli tak zwane meczycho. trzy do dwóch. Popatrzmy, kogo tutaj wysymulowali. Kane, dwa razy Sterling, jedna bramka. I znowu Depay, Depay, trzydziesta siedemdziesiąta minuta. Mógłby być to niezły mecz, niezłe widowisko. Również żółte kartki. Belgia z Francją. No, na pewno bardzo dobry. Tak naprawdę, tak sobie myśląc, każdy z tych ćwierćfinałów to mógłby być finał, bo tu naprawdę są bardzo dobre zespoły. Znowu Mbappé, czyli widzę, że tutaj, zobaczcie, że jak na razie nie zasymulowano karnych, czyli ja, ja to pisałem w tym prompcie, żeby wziął pod uwagę, że mogą występować rzuty karne, jeżeli będzie wynik remisowy, ale jak na razie tego nie ma. Brak kontuzji. Najważniejsze, że nie ma kontuzji, wszyscy się cieszą. Portugalia z Włochami i Włochy zostają wyeliminowane. Nie wystarczył Immobile w sześćdziesiątej minucie, ale Ronaldo wpisał się dwa razy na listę strzelców. Brak kontuzji. No i dobrze. Półfinały, cztery zespoły, Niemcy z Anglią. No i mamy pierwszego finalistę. Niemcy dwa jeden, wygrywają z Anglią po dogrywce. Havertz w sto dziesiątej minucie przesądza wynik meczu. Kartki. Tak sobie myślę, że mógł jeszcze być sędzia wylosowany przez sztuczną inteligencję, na przykład czy Polak by tutaj, czy by tutaj sędziował któryś z tych meczy, może finał. Chociaż nie wiem, czy jest to ustalane wcześniej. Portugalia z Francją. No i uwaga, jaki tutaj mamy wynik, trzy do dwóch. No to musiało być naprawdę dobre widowisko. trzy do dwóch, Kylian Mbappé i Antoine Griezmann w pięćdziesiątej minucie. Ronaldo znowu. Można tutaj zauważyć, że Ronaldo, Mbappé, Griezmann to są takie powtarzające się nazwiska. Nie widzę tutaj za bardzo takich zmiennych, no bo przecież mógł jakiś obrońca strzelić przy na przykład rzucie rożnym, jakiś pomocnik, no nie widzę tutaj, nie widzę tutaj jakiejś tam różnorodności, jest troszeczkę zbyt przewidywalnie. Rafael Varane, żółta kartka. I zauważyłem, że po dwie żółte kartki i zobaczcie, pięćdziesiąta piąta minuta, siedemdziesiąta piąta, pięćdziesiąta piąta, siedemdziesiąta piąta, osiemdziesiąta, pięćdziesiąta piąta.
No, tutaj ten algorytm troszeczkę nie rozdziela tego. No i słuchajcie, mamy półfinał rozegrany jeden drugi. Wychodzi na to, że finalnie mamy Niemcy i Francję. Na kogo byście postawili? Za chwilę się dowiemy. No i uwaga. A, jeszcze mecz o trzecie miejsce. No tak. Anglia z Portugalią. Portugalia wygrywa. Mamy brązowego medalistę Mistrzostw Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Portugalia i Ronaldo niemalże w tych samych y, minutach strzela bramki. Co zawsze. Harry Kane, dobra. pięćdziesiąta piąta, siedemdziesiąta piąta, czyli tak nie do końca jest to zróżnicowane. Dobrze, proszę o wizualizację wyników. O, ciekawe, może sobie to klikniemy, bo tego akurat nie, nie poprosiłem. Niemcy i Francja, uwaga, wynik. Kogo mamy? Kto wygrywa Euro? Wygrywa Francja. trzy do dwóch po dogrywce. No to myślę, że, że finał godny finału Mistrzostw Europy. Kylian Mbappé po raz kolejny, znowu Griezmann, tak? Havertz, to już się pojawiło kilka razy. Leroy Merlin, Sané, sześćdziesiąta minuta. W porządku, jak to wyglądało? dwudziesta piąta minuta, wychodzimy na prowadzenie. Wychodzi Francja na prowadzenie. Havertz wyrównuje w trzydziestej. Potem Niemcy wychodzą na prowadzenie dwa do jednego. Mbappé doprowadza do remisu. A was mamy zagrożenie. Czyżby po tym, że Francja wygrała, mamy jakieś zagrożenie? Mam nadzieję, że nie. P, p, p. Co my tutaj dalej mamy? Mamy dwa do dwóch i dogrywka w sto dziesiątej minucie Antoine Griezmann prawdopodobnie zostaje bohaterem tego finału. Wszyscy go całują, rzucają się na niego. Także istne szaleństwo. Piękna sprawa. Myślę, że poleci tutaj jakiś piękny, piękny kawałeczek zwycięstwa. Brak kontuzji. Chyba w całych mistrzostwach nie ma kontuzji. I mamy od, od razu podsumowanie mistrzostw. Zwycięzcą mamy zwycięzcę Francję, król strzelców Mbappé siedem bramek. Czy ktoś was, z was tak obstawiał? Król asyst Bruno Fernandes. Fernandes, co niestety nie znam się bardzo, ale wygląda na to, że jest to Hiszpan. Najlepszy bramkarz Hugo Lloris, trzy czyste konta. W porządku, chciałem jeszcze M V P, czyli najlepszego, najlepszego zawodnika, ale chyba symulacja nie jest na tyle kreatywna. No i słuchajcie, jak myślicie, czy symulacja jest realna? Czy mogłoby tak naprawdę być? Wydaje mi się, że tak. Zespoły, które teoretycznie miały wyjść z grupy, wyszły. Zaskoczeniem była trochę Polska, gdzieś tam doszło chyba do jakiegoś fałszerstwa, ale To jest sport, to są nieoczekiwane <laughs> zmiany. Także Polska wyszła z grupy i myślę, że jest to sukces dla Polski. Odpadła dopiero z Belgią. No a z Francją przegraliśmy w fazie grupowej, czyli można powiedzieć, że przegraliśmy z mistrzami Europy. Pełna symulacja została zakończona. Francja wygrała Mistrzostwa Europy. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobała taka symulacja, czy chcielibyście może jakieś kolejne filmy odnośnie symulacji czegokolwiek, bo tak naprawdę ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, więc możemy sobie wszystko zasymulować, tylko musimy odpowiednio nakierować tą sztuczną inteligencję, żeby nam pomogła. Jeżeli Wam się podobało, dajcie suba, dajcie lajka, a jeżeli chcecie więcej, to dajcie znać, a ja postaram się zrobić kolejny fajny odcinek. Trzymajcie się i pozdrawiamy.